Cześć wszystkim, z tej strony Anwarkon. Jak widzicie po tytule dzisiejszego odcinka, do pokazania mam coś specjalnego, a mianowicie jest to Diamond Hydorous Ultra. Bakugan, którego szukałam nie powiem jak wiele razy w moich lokalnych smykach. Mam aż trzy smyki w moim mieście, jeden Toys R Us i w żadnym, ale to kompletnie w żadnym nie było diamentowego Hydorousa. Raz mi się tylko udało dorwać Diamond Dragonoida z jednego smyka i to by było na tyle, jeżeli chodzi o figurki, które oni fizycznie dostali, więc strasznie ciężko było dorwać tego ostatniego diamentowego Bakugana z pierwszej fali, ale w końcu się udało i to dość zaskakująco, bo na Allegro go znalazłam. Żeby nie było, nie jest to artykuł sponsorowany, no po prostu wiem, że jako społeczność musimy się wspierać, jeżeli chodzi o informowanie, na przykład gdzie zdobyć poszczególne figurki, więc na pewno polecam szukanie tam, ewentualnie na O L X-ie jeszcze, bo od czasu do czasu się pojawiają właśnie diamentowe Bakugany. Tak zdobyłam Diamond Maxataura i teraz tak samo zdobyłam Diamond Hydorous Ultra. Zakupiłam go razem z Aureliusem Maxataurem z poprzedniego odcinka, więc jak gdyby przesyłka poszła na pół, w ogóle zapłaciłam za nie niecałe pięćdziesiąt złotych za sztukę, więc jest naprawdę, naprawdę się opłacało. Dużo taniej niż w Smyku czy tam gdziekolwiek innym oficjalnym sklepie, a jest to diament. I to, co najważniejsze, ostatni diamentowy bakugan, który brakował mi do kolekcji z pierwszej fali. Teraz z tym bakuganem mam już wszystkie bakugany z pierwszej fali, które zamierzałam kupić. Mam taką rozpiskę <laughs> specjalną, gdzie roz-, spisuję sobie bakugany z poszczególnych fal, które zamierzam kupić, tak żeby mieć jasny cel i po prostu dobrze rozplanować, e, swoje wydatki przede wszystkim. Jeżeli chodzi tutaj jeszcze o opakowanie, no to wiadomo, Bakugan Ultra, co na pierwszy rzut oka też widać, że potrzebuje dwóch, jak to się nazywa, no dwóch tarcz. Dokładnie tak samo jak Hydorous Ultra, ten normalny, ponieważ to jest właściwie tylko ewolucja. To nie jest osobny Bakugan, to jest po prostu ewolucja Hydorous Ultra, tego normalnego. Z tyłu nic nowego, aplikacja, polecam pobrać. Sam Hydorous to jest pierwszy poziom jak gdyby składania. Ciekawa jestem, czy nadal jest błędna instrukcja w tym dołączona do tego Bakugana, czy nie. Podejrzewam, że jest, bo niestety tak szybko oni tego nie naprawiają. Jeżeli chodzi jeszcze o opakowanie, no to różni się tutaj też oczywiście art z Bakuganem, ponieważ każdy Bakugan Ultra, zestaw z Bakuganem Ultra, ma tutaj grafikę z od-, Bakuganem z odpowiedniej domeny. I tak tutaj mamy wersję Diamond Hydorous, która wygląda dużo lepiej niż wersja podstawowa Hydorousa, ale to zaraz sobie w ogóle porównamy, jak figurka wygląda w stosunku do swojej normalnej wersji. Niemniej teraz zajmę się właśnie odpakowywaniem tego wszystkiego i zaraz przejdziemy do dalszej części filmu.
Ok, udało mi się to wszystko w miarę wyłożyć. Diamond Hydorous, karty i najpierw zajmiemy się wyjęciem Bakucore. Chociaż one nie powinny być żadnym zaskoczeniem. Dwie tarcze, minus trzysta B-Power oraz Aquos i Darkus dostają dodatkowo czterysta B-Power, jeżeli zdobędzie ten Bakucore. Oba, oba już mam, to nie jest żadne <laughs> zaskoczenie. Nawet ten był, chyba dokładnie ten Bakucore był wtedy z, w zestawie Aurelius Maxotau, o ile się nie mylę. Jest to numer jeszcze raz sprawdzimy. Tu jest trzydzieści jeden, a tu jest trzydzieści cztery. No, zgadzałoby się nawet. Dobra, Bakucore sobie tutaj poleżą, a ja odpakuję karty. Ostrożnie, żeby ich nie uszkodzić. Ok. No to mamy Aquos Hydorous Ultra. Dokładnie taka sama karta postaci jak dostajemy przy standardowym Hydorosie Ultra. Podstawowy poziom mocy czterysta B-Power, cztery punkty damage, dwie tarcze jako, no wiadomo, dwie tarcze jako Bakucore, który potrzebuje. Art, na którym Hydorous wygląda dużo, dużo lepiej niż w rzeczywistości w anime. Znaczy w anime jest bardziej taki mechaniczny, a tutaj na, na, tego, na tym pysku widać tą organikę po prostu. A taka wyższość rzeczy, które są rysowane. To by było tyle, jeżeli chodzi o kartę postaci. One sobie tu będą leżeć z tyłu. I czas na kartę ewolucji. Zawsze ta pośrodku jest po polsku. I mamy Aquos Hydorous Ultra Ewolucja Diamond. B-Power tysiąc pięćset. Całkiem sensowny wynik. Dodatkowo osiem punktów damage. Koszt tej karty to dziewięć punktów energii. Natomiast sam art z Diamond Hydorusem jest po prostu cudny. Uwielbiam ten pomysł stylistyczny, żeby Diamond Bakugany miały właśnie takie półprzezroczyste elementy zbroi. To wygląda naprawdę mega. Jeszcze są na tym gwiezdnym tle jak gdyby zrobione. No dla mnie, jako dla osoby, która się zajmuje rysowaniem podobnych rzeczy, to jest naprawdę, naprawdę super sprawa coś takiego obserwować. Piękne przebłyski fioletu na grzywie, bo właściwie to jest jego grzywa. Naprawdę fajnie to wygląda. W sumie jestem ciekawa, czy Diamond Bakugan, Diamond Ewolucja będzie zastosowana w anime, czy nie. No tak się zastanawiam, czy to jest tylko bajer dla rozgrywki. Nie pamiętam, czy to gdzieś było w ogóle powiedziane, czy to jest bajer dla rozgrywki, czy też będzie miało jakiś sens, czy w ogóle nie było powiedziane. Bo jeżeli chodzi o, o jako przedmioty, znaczy przedmioty, figurki do kolekcjonowania i później tam do gry, znaczy głównie do kolekcjonowania Diamond Bakugany to głównie już kolekcja, dlatego że ich nie musimy mieć fizycznie do gry. Wystarczy nam karta ewolucji, którą możemy znaleźć w zwykłych paczkach kart, o ile kiedykolwiek one się pojawią u nas, bo oczywiście nie byłabym tego taka pewna. Niemniej naprawdę ślicznie, ślicznie wykonany art. Dobra, odłożę to na bok. Dość zachwycania się artami. Czas wyciągnąć Diamond Hydorusa Ultra z tego opakowania. Jak zwykle ostrożnie. Czekajcie, co tu jest? A, on jest tu jeszcze dodatkowo przyczepiony. Dobrze wiedzieć.
Okej. Się udało. Jest tu coś jeszcze? Chyba nie. No, nie poszło najgorzej nawet. I proszę bardzo, Diamond Hydorous Ultra. Powiem szczerze, osobiście trochę jestem zawiedziona formą Hydorosa Ultra w wersji Diamond. Głównie dlatego, że on ma mało tych przezroczystych części. Właściwie tylko te tylne łapy ma właśnie y, zrobione w przezroczyste, jako przezroczysty plastik. Tutaj część, jak widzicie, przy ramieniu. Łapy, no i łeb jest oczywiście też zrobiony jako z przezroczystego plastiku. I powiem szczerze, łeb wygląda <laughs> najciekawiej z tego wszystkiego, bo dużo lepiej prezentuje się niż wersja normalna, którą zaraz tutaj pokażę. O, proszę bardzo. Tak wygląda normalny Hydorous Ultra. W każdym razie ładnie się tu, tu prezentuje. I tu mamy wersję Diamond. Jak widzicie, no powiem, powiem szczerze, no, liczyłam, że Hydorous Ultra będzie miał w wersji Diamond oczywiście więcej tych przezroczystych części. Na przykład, no, no nie wiem, tutaj przód, klatka piersiowa, bo to jest właściwie klatka piersiowa Hydorosa, to mogłoby być jeszcze przezroczyste na przykład. No ale cóż, nie zrobili tego. Trochę żałuję, ale przynajmniej jest ostatni diament do kolekcji z tej serii. Nie ma, co, nie ma tego złego, co by nie było. Dobra, spróbujmy go złożyć. Zanim to jeszcze miałam sprawdzić instrukcję, ponieważ instrukcja poprzednio w, w tym podstawowym Hydorosie Ultra była po prostu błędna. I czy tu jest to samo? No niestety, jest to samo. To jest błędna instrukcja i ona może spowodować to, że złamiecie części Bakugana. Prawdopodobnie na wcześniejszych etapach produkcji, kiedy Hydorous dopiero no, był, że tak powiem, wprowadzany, to być może dało się go tak zamknąć. Natomiast to, co mamy teraz, to tak się, to jest niemożliwe, żeby go zamknąć w ten sposób, jak jest tutaj opisany. No, takie są błędy na produkcji, bo takie rzeczy przygotowuje się dużo wcześniej, a zmiany w Bakuganach potrafią jeszcze następować późno. No i ma, mamy, mamy co mamy, że tak powiem. Łapy. Z Hydorosem miałam zawsze największe problemy. Się trzyma? Się trzyma. Hydorous był zawsze taki dziwny do składania. On ma jedną wielką zaletę, czyli mianowicie to, że składa się w idealną kulę, mimo tego, że jest to wersja ultra. Natomiast to też jest jego największym, że tak powiem, przekleństwem. Bo jak widzicie, no może mi to, może ja jestem po prostu w tym kiepska, no nie wiem, ale jest ciężko, ciężko. Okej. Okay. Dobra, teraz jakoś to wyszło i mamy zamkniętą formę Hydorosa Ultra w wersji Diamond. Tu na tej elemencie jest strzałeczka, wypłaszczona część, gdzie znajduje się magnes. Widać trochę jego łeb. Dołożę Bakukor, żeby łatwiej było mi go potoczyć i pokazać, jak się tam otwiera. Niestety jeszcze nie dopracowałam, <laughs> że ćwiczę, ale jeszcze nie dopracowałam, że tak powiem, wrzucania Bakuganów na pole bitwy, tak żeby Otworzyły się i wykonały ten swój charakterystyczny skok. To jest jednak trochę trudne do osiągnięcia. Jak najbardziej możliwe, żeby nie było, ale po prostu jest ciężko, ciężko, ciężko jest to wykonać. Ok, wszystko tu jest ustawione. Strzałeczka. No naprawdę, gdyby nie to, że on jest taki trochę ciężki do składania, to jest nawet całkiem fajny jako ultra, bo jest cały okrągły po prostu. Dobra, trzy, cztery. Ja. No właśnie o tym mówię. O, przy okazji złapał dwa Bakukor. Żeby nie było, taka sytuacja jest jak najbardziej legalna. W sensie, jeżeli podczas bitwy Bakugan złapie dwa Bakukor na swój magnes, to może, może złapać tyle Bakukor, ile jest w stanie. To nie jest tak, że musi złapać jeden i później wybrać. Jest to możliwe do wykonania. I tak złapał minus trzysta B-Power, minus sto plus cztery. No nie zbyt dużo miał szczęścia ten Bakugan. Powiedziałabym, że nawet bardzo mało szczęścia. Spróbuję jeszcze raz go potoczyć. Może tym razem pójdzie mi odrobinę lepiej. Tylko zamknął się. Jest upierdliwy do zamykania. Jako tako mi to wychodzi, tylko niezbyt to lubię. No nie, nie zamknął się jeszcze skubany. O, dobra. Teraz nastąpił ten ostateczny klik. To znaczy, że się zamknął w miarę. Dobra, może teraz się uda. Dobra, mniejsza o to. Nie chce mi się próbować trzeci raz, przyznam szczerze. Po prostu przyjmijmy, że Hydorous po prostu tak ma. Jeżeli ktoś umie zrobić tak, żeby wykonał ten pełny flip, zazdroszczę. Mi to jeszcze się nie chce udać za bardzo. No ale przynajmniej w pięćdziesięciu procentach nadrabia to swoim wyglądem. Chociaż tak jak mówię, mógłby mieć jeszcze tutaj ten fragment też z przezroczystego plastiku zrobiony. Myślę, że wyglądałoby to znacznie lepiej. No cóż, nie wpłyniemy na to niestety, jak twórcy postanowili pokazać tego Bakugana. Odłożę go na razie tutaj. Bądź co bądź, przynajmniej mam tego diamenta w swojej kolekcji. Jak sobie pomyślę tak naprawdę, ile musiałam najeździć się, żeby znaleźć te Bakugany, a ostatecznie i tak zamawiałam wszystko przez internet, to naprawdę głowa zaczyna mnie boleć na samą myśl. No ale przynajmniej teraz wiem, że chyba nie mam co szukać w sklepach, bo mam na tyle dużego niefarta, że gdzie bym nie pojechała, to i tak bym nie znalazła. Chociaż dzień po tym, jak przyszedł starter pack z Diamond Maxotaurem i pojechałam do właśnie smyków, szukając właśnie Diamond Hydorosa Ultra, to oczywiście co znalazłam? Zestaw startowy Maxotaur, Maxo, Maxotaurem, właśnie w wersji Diamond. I wtedy, kurczę, mógł być. A oczywiście jak ja kupowałam, to nie mogło być, więc no, złośliwość, złośliwość jak, jak nic po prostu w tym wszystkim jest. Z drugiej strony mam zaoszczędzone pieniądze. To też jakiś plus, bo smyk niesamowicie zdziera kasę za te figurki. Nie żeby mnie to jakoś bardzo zaskakiwało, bo w poprzedniej, poprzednio sprzedawali Bakugany jeszcze z oryginalnej serii, to było dokładnie tak samo. Też Bakugany miały dużo wyższą cenę niż w normalnych sklepach czy marketach. No ale na razie trzeba się po prostu zacisnąć zęby i mimo wszystko jako tako tam kupować. Głównie dlatego, że bez zainteresowania ludzi to może być gorzej po prostu. No przede wszystkim dla samej marki, jaką są Bakugany. Już tyle lat czekaliśmy, żeby Bakugany się pojawiły z powrotem na rynku i teraz nagle przez wysokie ceny dyktowane przez Smyka nagle się okaże, że sprzedaż jest mała. Trochę niefajnie, więc no trzeba zacisnąć zęby, ewentualnie kupować na stronie internetowej i zamawiać z odbiorem do sklepu. To też jest opcja i też tak robiłam, ponieważ na stronie sklepu Smyk jest nieustająca promocja na te figurki. Jak ktoś nie ma czasu szukać, czy w tym sklepie danym właśnie pojawiły się te figurki, czy nie, to po prostu polecam zajrzeć na stronę i zamówić do, do, do danego sklepu i odebrać i przynajmniej się nie męczyć. Z perspektywy czasu wiem, że to będzie lepsze rozwiązanie niż takie właśnie jeżdżenie. A wszystkim tym, którzy mają problemy ze znalezieniem Diamond Bakuganów, polecam szukanie właśnie na Allegro albo O L X-ie. Ale dobra, rozgadałam się znowu. Będę musiała pewnie sporo z tego wycinać później, żeby Was nie zanudzić. Chyba że podobają Wam się dłuższe materiały i nie macie przeciwko mojemu gadaniu o różnych rzeczach, bo czasem po prostu rozgadam się i trudno mnie to, trudno mi to zatrzymać. Niemniej napiszcie, co sądzicie o Diamond Hydorous Ultra. Mieliście też takie szczęście jak ja, że nie mogliście znaleźć ich kompletnie w sklepach. Ogólnie będę wdzięczna za każdą oczywiście łapkę w górę pod tym filmikiem. Osoby chętne zachęcam w dalszym ciągu do subskrypcji. Ale cóż, mam nadzieję, że Wam się materiał podobał, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego po prostu, nie tyle na temat Diamond Hydorousa Ultra, ale też gdzie można kupować ewentualnie Diamond Bakugany. I cóż, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale. I cóż, do zobaczenia w kolejnym materiale.